Dzień dobry, dzień dobry. Odzywam się do Was po długiej przerwie. Jak widzicie, nie wyglądam najlepiej. No pomijając to takie główienko małe na twarzy, ale nawet po oczach, mimo że starałam się zrobić full make-up i wyglądać lepiej. Yy, przechodzę kolejne małe przeziębienie. Na szczęście jakieś niewielkie, ale jednak nos mam całe zatkane, co widać chyba, że jest czerwony, bo mimo makijażu smarkać muszę. Zaraz zaczynamy kolejny dzień zdalnego nauczania. No i dzisiaj to będzie vlog typowo taką usiądę i Wam pogadam, dlaczego mnie tutaj nie było, co się u nas dzieje, jak to u nas teraz wygląda, jak musieliśmy przeorganizować wszystko. Dodatkowo remontujemy, co widać chyba po tym kawałku, że kuchnia jest biała. I jeszcze mam małe niedociągnięcie, dlatego całej kuchni Wam nie chcę pokazywać, ale tak jak mówiłam, kuchnia będzie biała, korytarz będzie biały przed vlogmasem. Pokój Łucji dobiega końca. Pokój Łucji tak naprawdę można powiedzieć, że jest zrobiony, ale wykładzina do nas nie dochodzi niestety. Mamy problem, mamy problem z transportem, więc czekamy na naszą wykładzinę. Jak będzie wykładzina, to ją po prostu rozłożę i będziemy mogli umeblować jej pokój. A mebelki wszystkie są, przez co mamy e, taki grajdoł na górze, że nie macie pojęcia, bo część rzeczy jest u nas w sypialni Łucji, część rzeczy jest u Ignasia. I po prostu wszystko wszędzie stoi, a my się czujemy wszyscy, powiem Wam, że wszyscy. Dzieci co prawda mają tylko katar, ale ja i mąż jesteśmy tacy właśnie troszeczkę wyjęci z życia. A działać musimy. Mąż już pojechał do Zgorzelca, do hurtowni załatwiać kilka, kilka spraw. Mi nie za każdym razem jest łatwo mm, siedzieć przy tym zdalnym nauczaniu przy synku, a pani prosiła, żebyśmy przez ten tydzień pierwszy byli. Dzisiaj piątek, na szczęście ostatni dzień. Jeżeli jest Łucja ze mną, bo Łucja jest po prostu małym szogunem i dobrze, że mamy cały czas mikrofon wyłączony, bo ona na okrągło piszczy, krzyczy, wszystko chce, więc słowo nie to jest po prostu tylko żart dla niej. Na razie tak to u nas wygląda. Później usiądę po lekcjach Ignasia, bo za cztery minuty zaczynamy lekcję i do Was troszkę pogadam, opowiem Wam ciut więcej.
Dobra, jestem zasmarkana. Odzywam się u Ignasia w pokoju na tle zabawek, dlatego że przed chwilką e, robiłam tutaj zdjęcia ubrań, bo powiem Wam, że tutaj stoi moje tło i mój statyw i moja cała reszta. Oczywiście starałam się to tło, jak bo widzicie, siedzę pod nim, nie przeszkadza mu tutaj w zabawie, ale na razie musieliśmy zrobić sajgon w całym domu i nie mam w sensie, nie mam w sumie gdzie usiąść i dla Was ponagrywać, bo ani sypialnia nie wygląda tak jak trzeba, bo jest tona po prostu rzeczy. No jesteśmy po prostu w remoncie, w trakcie remontu i siedzimy w takim sajgonie. Ja już się przebrałam przed chwilką, obfotografowałam ubrania. Nie czuję się dzisiaj dobrze, ale jednak spadło to po prostu na takie samopoczucie, a nie inne. Już dawno obiecałam, że nowości się pojawią w sklepie. I dzisiaj zrobię troszeczkę inaczej, jak ja do Was pogadam, to chciałam Wam pokazać moją kolekcję. Są to cztery rzeczy tak naprawdę, sukienka i trzy bluzy.
Bo bardzo dużo z Was pyta się mnie, co ja mam zrobić, jak nie mam Instagrama, jak kupić ubranie. Nie chciałam na YouTube przenosić sklepu z ubraniami, dlatego że ja nie chcę tutaj robić reklamy moich ubrań. Uważam, że wystarczy po prostu, że o tym powiem, że słuchajcie, sukienka, którą mam na sobie na przykład jest z mojego sklepu, a tak, no po prostu nie robię tutaj reklamy sklepu w żaden, w żaden sposób, tylko co najwyżej mogę Was zaprosić na nowości, ale nic nie pokazuję i tak dalej, bo uważam, że od tego właśnie jest to miejsce, którym jest Instagram. No ale co z tymi, które nie mają Instagrama, więc pokażę Wam tą nową kolekcję i powiem Wam teraz tak, jeżeli śledzicie w ogóle, bardzo do mnie dużo osób pisze, że na przykład tak widziałam, ale nie będę zakładać konta tylko po to, żeby coś kupić. Spoko, możecie pisać do mnie również na maila w sprawie ym, zamówień jakichś, ja będę odpisywać oczywiście na te maile. Po prostu wysyłam dane do przelewu, Ty wpłacasz pieniążki, a w przeciągu dwóch dni roboczych od otrzymania przelewu nadaję paczkę kurierem. Zawsze kurier, no i tyle. Bez różnicy na ilość rzeczy, piętnaście złotych wysyłka kosztuje. To chciałam powiedzieć. No i dlatego pokażę Wam dzisiaj nowości. Od tak po prostu mam przepiękne nowości. E, Trzy bluzy właśnie i sukienka, ale o tym zaraz. Dobra. Dlaczego w ogóle się nie odzywałam? No wcześniej nikt chory nie był, że się nie odzywałam. To teraz się jakby tak stało, po prostu jest coraz gorzej. Dzisiaj to ja mam kulminację wszystkiego, bo nikt się tak nie czuje w domu jak ja. No ale tak jak mówię Wam, zaczęło się to zdalne nauczanie. Byłam przekonana, że od poniedziałku znowu usiądę, będę miała czas, żeby nagrywać filmy. To od rana jestem zajęta tutaj Ignacem. Wiecie, on się stresował na początku, ja również, nie ukrywam, tak samo jak mój, mój, jak mój mąż. Tą nową sytuacją, którą jest nauczanie w domu. Ja wiem, że niektóre z Was radzą sobie w ogóle fenomenalnie, macie po trójkę dzieci, które naraz się uczą w tym samym czasie. Dla mnie największym jakby tutaj takim problemem jest to, że jest Łucja, która jest zbójem małym i ona nie wysiedzi pięć minut nigdzie, biega wszędzie, a obawiałam się po prostu, że jak będzie ona razem ze mną tutaj w trakcie tego nauczania Ignasa, a chciałam na początkach być razem z nim właśnie przez ten pierwszy tydzień, żeby na pewno wiedział, gdzie włączyć mikrofon, gdzie włączyć kamerkę, żeby i tak dalej, i tak dalej. W razie jakichś problemów z internetem. Na szczęście, słuchajcie, to jest akurat prawda, że dzieci łapią szybciej niż my dorośli. One raz, dwa ogarną, o co chodzi, gdzie trzeba nacisnąć rączkę, żeby się zgłosić do odpowiedzi i tak dalej. Już dostał pierwsze oceny przez to zdalne nauczanie. Radzi sobie naprawdę fantastycznie. Przeważnie lekcji nie mamy, nie trwają tak długo jak w szkole, znaczy tak długo, nie są po prostu do tej samej godziny co w szkole, tylko są krótsze, dlatego że mamy jeszcze część zadań po prostu w domu do zrobienia. No i uważam, że to też jest dobra forma, szczególnie dla nas, jest to wygodniejsze. No radzi sobie na razie super, nie mogę nic powiedzieć, bo dzisiaj już był taki dzień, rano się z Wami przywitałam, nie wiedziałam, jak to będzie wyglądało, a dzisiaj już był taki dzień, że ja w większości czasu spędzałam z Łucją w mojej sypialni, która leżała sobie na łóżku i tam się bawiła swoimi zabawkami, miała po prostu wyspę z zabawek. Włączałam jej jeszcze muzyczkę, bo teraz mamy fazę, słuchajcie, na takie piosenki Dzidziuś taki jest. To niby jest bajeczka, ale tam nic nie ma z bajeczki. Jest Dzidziuś, jest kolorowy, coś po angielsku śpiewa o wszystkim, na przykład za co jesteś wdzięczny, za rodzinę, za przyjaciół, tak dalej. Potem robi lody na przykład z różnych owoców, wymienia te owoce, wymienia kolory i wszystko powtarza razy sto po prostu po angielsku. Więc na razie Łucja ma na to fazę i bardzo się cieszę. Tyle, że to jest takie, wiecie, patrzy, yy, słucha, ale w międzyczasie musi coś pobroić, więc musi mieć tonę wszystkiego wysypaną. No i udało się dzisiaj tak, że po prostu nie siedziała nawet z Ignasiem w pokoju, żeby go nie dekoncentrować, tylko udało nam się godzić jakąś między te dwa pomieszczenia. Jedno z nas zawsze musi być w pracy, no i w tym tygodniu ja to byłam cały czas przy Ignasiu, czyli nie pracowałam. Więc wzięłam sobie też na głowę malowanie. To ja pomalowałam całą kuchnię, mąż mi zrobił tam farby, grunty i całą resztę. Mąż mi e, dziury, wiecie, zaszpachlował, bo mieliśmy wyrwy niestety i przez Łucję, i jeszcze przez już nieżyjącą babcię, która wózkiem inwalidzkim nieraz się obiła jakąś tam ścianę i po prostu gdzieś tam jakiś uszczerbek był. To wszystko było i było jak, jakie było. No to to wszystko zrobił mi mąż, a ja już się zajęłam malowaniem. Okazało się, że kuchnię musiałam malować cztery razy mimo gruntowania wcześniejszego, żeby ten biały pokrył ten kolor zielony wcześniejszy. Ale jak dobrze wiecie, kolor zielony w mojej kuchni był już siedem lat, więc od początku istnienia po prostu mnie na YouTubie to były białe ściany. Białe, ścia- białe, zielone. Białe ściany będą w kuchni, będą na korytarzu, czyli w ogóle w przedpokoju, jak się wchodzi po schodach na górę i tak dalej. I u Łucji w pokoju, tak, i u Łucji w pokoju już są białe ściany, ale jeszcze tego nie zobaczycie, bo tak jak mówię, bardzo chciałam ten na vlogmas to trzymać. No i tak się nie odzywałam, bo sytuacja u nas jest po prostu inna. Jedyne, co u nas się też, te, nie jedyne, tylko co jeszcze się zmieniło, to moja organizacja obiadów. Ja na przykład gotowałam zupę, załóżmy w niedzielę, bo już też nie pamiętam, nie chcę tutaj kłamać, bo na Instagramie o tym mówię na bieżąco, więc żeby nie było, że Karolina coś kłamie. Ale na przykład załóżmy w niedzielę gotowałam kalafiorową, to tą samą zupę jedliśmy też w poniedziałek. Następnego dnia robiłam gulasz, który jedliśmy z kaszą, a kolejnego dnia tylko robiłam do tego placki ziemniaczane. Wiecie, o co chodzi, więc jakby tak podwójne obiady. Czwartek wybił mama, od mamy dostaliśmy pierogi, więc super. I ja mam w czwartek, tak, wczoraj dostaliśmy pierogi, ale jeszcze kończyliśmy gulasz, więc dzisiaj pierogi jemy, słuchajcie, a dostałam tak dużo pierogów, że będzie i na dziś, i na jutro. I dostałam gołąbki, więc myślę, że pierwsze chyba zaczniemy od gołąbków, bo pierogi są mrożone, więc mogę je ugotować kiedy trzeba, a jednak gołąbki są świeże. To są pracochłonne obiady, które ja uwielbiam robić, bo ja w ogóle uwielbiam gotować, ale cieszę się, że mamy taką pomoc, bo powiem Wam, że teraz no naprawdę nie jest mi łatwo, tym bardziej właśnie jak się tak samopoczucie nie jest dobre. No, więc tak, nie jest to jakaś, wiecie, tragedia, bo nikt tu z nas temperatury nie ma, nawet stanu podgorączkowego, ale po prostu jest to takie zatkanie ogólne, po prostu katar, co chyba słychać nawet po moim głosie, katar nie pozwala mi po prostu normalnie funkcjonować. Więc tak, i jeszcze wiecie co, od czasu do czasu taki ból głowy, ale to po prostu przez zatkane wszystko. Na szczęście ani duszności, ani kaszlu, ani stanu podgorączkowego, nic takiego u nas nie zaobserwowaliśmy. Na szczęście, odpukać, aby tak zostało. No i tak to teraz wygląda, tak wyglądają moje dni. Wiecie, że będzie vlogmas na sto procent. Nagram jeszcze przed vlogmasem na pewno, jak przygotowuję kalendarz dla mojego męża, bo dla dzieci będą wierszyki i dzieci jak standardowo Ignaś co roku, jeżeli nie oglądaliście vlogmasów wcześniejszych, to odsyłam Was. Jeżeli oglądaliście, to wiecie, jaka jest tradycja, u nas wisi taka filcowa choinka, w której ja wkładam karteczki, sama własnoręcznie wymyślam dwadzieścia cztery wierszyki. W tym roku wierszyki będą mm, troszeczkę związane z Łucją i z Ignasiem, no i oni obydwoje będą szukać. Wiadomo, że to Ignaś będzie szukał, ale w miejscu będą się kryły dwie niespodzianki.
E, przeważnie będą to po prostu jakieś słodyczki, na przykład kupiłam taki, ja już powiem Wam, zrobiłam ogromny zapas, takie wielkie pudło zamówiłam, nie wiem z, jakiej, z jakiego sklepu, ale z jakiegoś tam sklepu ze słodyczami, bo kupiłam też i takie mm, typowe słodycze, słodycze, czyli wiecie, jakieś tam grześki, jakieś tam Oreo, które uwielbia Ignacy, Skittlesy i tak dalej, czyli takie typowe niezdrowe słodycze, ale mam też część słodyczy z firmy Mixit z tamtego kalendarza. Kupiłam też jakieś bomby do kąpieli, jakieś takie różne gumowe coś do kąpieli, takie coś, co się wylewa farbka, jakieś kredki do malowania w wodzie. To też bym chciała, żeby znajdywały dzieci, nie tylko słodycze. Jeszcze chciałabym domówić kilka takich drewnianych układanek, ale powiem Wam, że pójdę w stronę używanych rzeczy, bo widziałam na Vinted bardzo dużo takich rzeczy. I takie drewniane puzzle to jest coś, co uwielbia Łucja. Chciałabym, żeby co któreś okienko się pojawiło, ale przede wszystkim będzie to kalendarz z pierdółkami, no bo nie oszukujmy się, za paczkę samych słodyczy zamówił, teraz zapłaciłam około dwieście siedemdziesiąt złotych. Za samo przygotowanie kalendarza męża, no bo to akurat słodycze i mąż, i dzieci, to takie mówię ogólnie, już słodyczy na pewno dokupować nie będę. Więc tu mamy pierwszy koszt, samo przygotowanie kalendarza męża to będzie około pięćdziesiąt złotych, no to już mamy ponad trzy stówy, a jeszcze chcę dokupić to tak jak mówię, drewniane rzeczy, więc cztery pięćset złotych, bo też mężowi chciałam parę rzeczy jeszcze dokupić, nie tylko słodycze. Będzie, będą mnie kosztowały dwa kalendarze, a gdzie jeszcze święta? Na święta na sto procent w tym roku odchodzi mi pomysł na prezent dla mojego męża, to zawsze był największy problem, zastanawiałam się, w tym roku wiem na bank. I jeżeli chcecie mi coś polecić, bardzo piszcie w, w komentarzach, tylko bardzo proszę, żeby to był taki sprzęt naprawdę mm, dobry jakościowo i porządny. Chodzi mi o maszynkę do strzyżenia, ale taką, która tnie i na zero, ale też taką, którą będę mogła na przykład Ignasia obciąć, na przykład, nie wiem, na piętnaście centymetrów, no ta piętnaście to przesada, ale wiecie, o co chodzi. Zrobić fryzurkę, ale też obcinać się po prostu na bardzo krótko, bo mimo że się tak tnie, nie wiem, na pięć milimetrów może. I jego zaczęła szwankować, a chciałabym taką naprawdę, naprawdę dobrą maszynkę. Nie taką, wiecie, żeby a, jest okej. I tak się zastanawiałam, czy Remington, czy nie Remington, czy bardziej pod fryzjerskie jakieś. Więc jeżeli coś mi chcecie polecić, to bardzo proszę, tak do czterech, pięciu stów to byłabym przeszczęśliwa. Oczywiście jak będzie kosztowała trzysta, to też się bardzo ucieszę, tylko że to taka maksymalna granica, bo też widziałam maszynki powyżej tysiąca złotych, ale no bez przesady, tu w fryzjera nikt się nie bawi. To to chciałam powiedzieć. No i co? Ignacy pomału już wiem, jakie ma pomysły na prezent, bo też do niego mówię, musisz wcześniej myśleć w tym roku o prezentach z tego względu, że Mikołaj chyba przez tego całego koronawirusa, przez tą całą pandemię będzie musiał wcześniej <laughs> zacząć produkować te zabawki, wcześniej wyruszyć, żeby do wszystkich, nie wiem, pleciemy już mu takie głupoty, bo chcemy, żeby po prostu szybciej o tym pomyślał, żebyśmy też mogli cokolwiek myśleć, zamawiać i tak dalej. Dobra. I to tyle, kochani, więc ja teraz pokażę Wam moją kolekcję, czyli te cztery rzeczy, składy bardzo fajne, bo, a dobra, może pokazując Wam rzeczy, może nawet tutaj, bo właśnie wiszą, więc obrócę, odejdę stąd i pokazuję Wam, dobra.
Zapaliłam światełko, wiecie co, może pokażę Wam. Jedno na drugim tutaj jest. To jest czarna bluza z takimi beżowymi paskami. To jest moja ulubienica z tej całej kolekcji. Jest przepiękna i to jest taka gruba bluza, mięsista. Ona ma w środku takiego miśka. I ta bluza, powiem Wam, to jest z tego, co kojarzę, bawełna. Zaraz Wam powiem dokładnie. Ta bluza mm, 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 to jest, słuchajcie, dziewięćdziesiąt pięć procent, nie, sześćdziesiąt pięć procent bawełna i poliester trzydzieści pięć procent. Ona jest no tak milusia, to jest tak fajna, teraz bardzo, bardzo modny krój, więc to pierwsza bluza. Kolejna bluza to jest taka już bardziej elegancka, bym powiedziała, bo to jest takie trochę sweterkowo-bluzowe, bym powiedziała. Powiedziała, bym powiedziała. Tu ma takie falbanki, tu jak widzicie koronkę, to jest taki szary melanż, bardzo ładnie ma wykończone rękawki, również taką koronką. Można to wystylizować zwyczajne dżinsy i fajnie wyglądać, ale można też do spódniczki założyć i na święta. I tu mamy skład, poczekajcie, nie będę Wam wszystkiego pokazywać, tylko bo tutaj mi trudno nagrywać to. pięćdziesiąt pięć procent poliester, czterdzieści procent wiskoza i pięć procent elastan. No ja wiem, że poliester, ale w połączeniu z wiskozą i z elastanem naprawdę daje uczucie przyjemnego na maksa, e, przyjemnej na maksa rzeczy. Tu jest kolejny sweterek, przepiękny, to się tak, ta bluza, bluza, nie sweterek, tak pięknie się prezentują, powiem Wam, te rękawy, tak bardzo elegancko i tak inaczej. Jak widzicie, ona jest cała koronką wykończona i właśnie ma rękawki całe i tu dekolt jest taka, to jest taka łódka na prosto cięty. I znowu jest bardzo przyjemny materiał i tu jest chyba tak samo. To jest chyba też wiskoza, poliester i elastan. Przepraszam. Tak, tu mamy, słuchajcie, pięćdziesiąt procent poliester, czterdzieści pięć procent wiskoza i pięć procent elastan. Ok, a sukienki nie muszę nawet sprawdzać składu. Tu jest dziewięćdziesiąt pięć procent bawełny i pięć procent lajkry. I tutaj to jest taki burgund, to jest taki bardzo bordowy kolor, który ma złote guziczki na rękawach i złote guziczki tutaj na końcu. Och. I złote guziczki tutaj o tak przy, przy nodze. Więc ona jest taka bardzo obcisła, to jest taka, no i, i dłuższa, to jest taka sukienka za kolano, no na święta rewelacja, jeszcze tym bardziej bordo i złote dodatki, uwielbiam to połączenie. No i to wszystkie nowości, które mam, a zamówiłam teraz naprawdę tego sporo, jeżeli chodzi o ilość tych rzeczy, więc myślę, że nie zabraknie.
Okej, kochani, ja w tej chwili się z Wami pożegnam, ale jakie mam usta w ogóle. E, Okej, kochani, ja w tej chwili się z Wami pożegnam. E, lecę pod piec gołąbki, bo sama powiem Wam, jestem głodna. E, jak ja jestem taka bezsilna, co chodzi właśnie, że mnie łapie przeziębienie, to nie trzymam żadnej diety. Wtedy nie jestem w stanie, nie to, że się obżeram, ale wtedy jem normalne takie domowe posiłki. Nie chce mi się dla siebie jeść, myśleć o sałatkach. Jedyne, co powiem Wam, już czułam, że po prostu chyba jakieś witaminy mi brakuje. Mimo że ja, słuchajcie, codziennie suplementuję tak, witaminę D, jemy tran, teraz dodatkowo witaminę C łykamy. I ja jeszcze teraz biorę ten, jak to się nazywa, tą keratynę, tak? No, więc jeszcze, jeszcze bardzo krótko, żeby się wypowiedzieć o niej cokolwiek, ale tak. No i widzicie, mimo wszystko, ale mu chciałam powiedzieć właśnie, że już czułam, że coś się zaczyna dziać, dlatego że wczoraj zjadłam chyba z dwanaście mandarynek sama.
Już czułam, że mi czegoś takiego potrzeba, y, jakiejś pomarańczy, jakiejś mandarynki, ale mnie nos swędzi, przepraszam. Dobra, nie przedłużam. Trzymajcie się cieplutko, mam nadzieję, że taki wyjaśniający film też ktokolwiek obejrzał, chociaż z przyjemnością, mam nadzieję. Dobra, więc nic nie obiecuję, kiedy będę, z czym będę, postaram się. Teraz życzcie mi zdrowia i piszcie o tych maszynkach, jeżeli możecie. A w ogóle jakby ktoś pytał o tą bluzę, to, to w ogóle gdyby ktoś miał taką ochotę, to jest bluza, słuchajcie, którą dostał mój mąż kiedyś, lata temu, lata, z pięć siedem lat temu pod choinkę od mojej babci. Od mojej babci, tak. I teraz po prostu jest taka na czasie, że ją wyciągnęłam i sobie chodzę w niej po domu. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia.